Płaca minimalna w górę zaledwie o 140 zł brutto? Pomimo tego, że Rada Dialogu Społecznego nie osiągnęła porozumienia, to na koniec lipca rząd Donalda Tuska zakomunikował, że płaca minimalna w 2026 roku wyniesie 4806 zł brutto miesięcznie. To wzrost zaledwie o 3%, czyli dokładnie 140 zł w stosunku do obecnej płacy minimalnej, czyli 4666 zł brutto. Oznacza to, że osoby zarabiające najniższą krajową będą otrzymywały około 3606 zł na rękę. Organizacje społeczne, czy na przykład NSZZ Solidarność, grzmią, że tak naprawdę oznacza to obniżkę zarobków, ponieważ jak wiemy, ceny produktów oraz usług nie będą stały w miejscu. Pośpiech rządzących można tłumaczyć tym, że mają ustawowy obowiązek ogłosić nowe stawki najpóźniej do 15 września. Czy to jest jednak dobry powód, aby forsować nieprzemyślaną oraz budzącą kontrowersje społeczne propozycję? Daj znać, co sądzisz. Czy dodatkowe 140 zł brutto ma szansę polepszyć sytuację materialną Polaków? I nie zapomnij mnie obserwować, aby nie przegapić innych ciekawostek ze świata finansów i nie tylko.